Baśń Ezopa, an Aesop Tale, o kocie i małpce, a cat and a monkey. Kotek i małpka byli dobrymi przyjaciółmi. The cat and the monkey were good friends. Oni się razem bawili, they played together. Oni razem jedli, they ate together. Oni wszystko robili razem. They did everything together. Pewnego dnia zobaczyli, że pani wrzuciła do ognia kasztany, żeby je pysznie przyrządzić. One day they saw that mistress put chestnuts in the fire to cook them for dinner. Jakie pyszne kasztany! What delicious chestnuts! Kotku, ty jesteś dużo bardziej zręczny niż ja. Może byś wyciągnął je z ognia. Cat, you are much more skillful than me. Maybe you could take them out of the fire. Miau. Spróbuję, I will try. I kotek wyjmował po kolei kasztany and the cat pulled away the chestnuts, ale przy okazji strasznie poparzył sobie łapkę. But he burnt his paw terribly. I wtedy przyszła pani domu. Then the mistress came. Uciekajcie, łobuzy! Go away, rascals! I uciekli. Małpka szybko zjadła kasztany. The monkey ate the chestnuts very fast and they both ran away. Kot uciekł z poparzoną łapą. The cat ran away with a burnt paw. A małpka uciekła z kasztanami w brzuchu. And the monkey ran away with the chestnuts in her tummy. A jaki morał z tej bajki? And what's the moral of this story? Kiedy ktoś ci prawi komplementy, to bardzo często chce wykorzystać cię na jakiś sposób. A flatterer often wants to take advantage of you. Bye!
Bye.